W starożytnej krainie Kanaan dwa miasta wyróżniały się moralnym upadek, Sodoma i Gomorę. Co spowodowałoby, że społeczeństwo tak bardzo odeszłoby od zasad Bożych? Historia tych miast konfrontuje nas z rzeczywistością Bożej sprawiedliwości i jej konsekwencjami. Wyobraźcie sobie miejsce, gdzie korupcja przenika każdy zakątek, gdzie niemoralność staje się normą. Jaki byłby wpływ tego na wasze życie? A gdybyśmy ci powiedzieli, że pewien człowiek odważył się wstawiać za nimi? Abraham swoim współczującym sercem pytał Boga o możliwość ocalenia tych miast. Jakie lekcje możemy wyciągnąć z tego wstawiennictwa? To potężne przypomnienie wagi modlitwy i współczucia, nawet pośród ciemności. Z drugiej strony widzimy ucieczkę Lota i jego rodziny, stanowiącą wyraźne wezwanie do odwrócenia się od zła. Ta decyzja skłania nas do refleksji, na ile chcemy być posłuszni Bogu i unikać konsekwencji grzechu? Czy pośród tego wszystkiego lekcje Sodomy i Gomory są nadal dla nas aktualne? Odpowiedź może być bliższa, niż sobie wyobrażamy, odzwierciedlając trendy moralne czasów współczesnych. Zbadajmy tę tajemnicę razem. Biblijna opowieść o Sodomie i Gomorze jest jednym z najbardziej znanych przykładów Bożej sprawiedliwości. Miasta ukazane są w nim jako symbole upadku moralnego, gdzie grzech stał się normą. Bóg w swojej sprawiedliwości postanawia interweniować. Ta boska interwencja przypomina, że niezależnie od tego, jak daleko ludzkość może zbłądzić, istnieją granice, których nie należy przekraczać. Wyrok nie jest jedynie kwestią kary, ale także przywrócenia porządku i moralności. W raporcie podkreślono, że niemoralność osiągnęła alarmujący poziom. Sytuacja była tak poważna, że Bóg zdecydował, że czas działać. Dla wielu może się to wydawać naciągane, ale przesłanie jest jasne: Boża sprawiedliwość nie ignoruje grzechu. Proces jest w tym kontekście bezpośrednią reakcją na korupcję, jaka miała miejsce w tych miastach. Zatem narracja zachęca do refleksji nad tym, co się dzieje, gdy społeczeństwo odchodzi od zasad etycznych i duchowych. Co więcej, historia Sodomy i Gomory skłania nas do zastanowienia się nad naturą samego sądu. Wielu łatwo jest wyobrazić sobie Boga, który karze, ale prawdziwym problemem jest zrozumienie, że ten sąd jest przejawem boskiej miłości.
Działa, aby korygować, a nie tylko karać. W ten sposób sprawiedliwość Boża stanowi istotną część charakteru Boga, który stara się przywrócić to, co zostało utracone w wyniku upadku ludzkości. Narracja ukazuje również, że sprawiedliwość Boża nie jest natychmiastowa. Jest czas oczekiwania, okres, w którym ludzie mają okazję do pokuty. Ta Boża cierpliwość jest świadectwem Jego miłosierdzia, które chce, aby każdy miał szansę zawrócić, zanim sąd nadejdzie. Historia uczy nas zatem, że sprawiedliwość i miłosierdzie idą ręka w rękę. Przesłanie Sodomy i Gomory jest jasne. Sprawiedliwość Boża nie jest tylko aktem kary, ale odpowiedzią na wołanie moralności. Boski sąd jest zatem wezwaniem do odpowiedzialności i refleksji nad tym, jak każdy z nas żyje i odnosi się do boskich zasad. Jest to zaproszenie, abyśmy nie ignorowali konsekwencji grzechu w naszym życiu i społeczeństwie. Upadek moralny Sodomy i Gomory nie nastąpił z dnia na dzień. Był to wynik procesu polegającego na odrzuceniu wartości etycznych. Miasta były pełne przemocy i praktyk sprzecznych z istotą bycia człowiekiem. Widziano społeczeństwo, które utraciło szacunek dla innych, w którym dominował egoizm i niemoralność. Konsekwencje tego odstępstwa od zasad były widoczne i tragiczne. Relacje biblijne mówią o praktykach sięgających od braku gościnności po wyraźną przemoc. Brak szacunku dla życia i praw innych stworzył atmosferę strachu i nieufności. To wypaczenie moralne, które szerzyło się niczym epidemia, w końcu stało się normą. W ten sposób społeczeństwo przestało być w stanie rozpoznać, co jest dobre, a co złe, co doprowadziło do upadku moralnego. Konsekwencje są zawsze poważne, gdy społeczeństwo odchodzi od swoich wartości etycznych. W Sodomie i Gomorze objawiło się to w dramatyczny sposób. Zniszczenie tych miast jest ostrzeżeniem przed tym, co może się wydarzyć, gdy odrzuci się moralność. Tragedia to nie tylko fizyczne zniszczenie, ale także utrata życia, relacji i tego, co znaczy żyć we wspólnocie. Refleksja na temat upadku moralnego jest aktualna także dzisiaj. Historia Sodomy i Gomory służy jako lustro, w którym odbijają się słabości i wyzwania współczesnego społeczeństwa. Kiedy obserwujemy wzrost przemocy, korupcji i niemoralności w różnych dziedzinach, staje się oczywiste, że konsekwencje życia bez zasad etycznych są w dalszym ciągu tragiczne. Lekcje na temat wypaczeń moralnych i ich konsekwencji są wezwaniem do czujności.
Ważne jest, aby rozpoznać oznaki pogorszenia się sytuacji i podjąć działania, zanim będzie za późno. Historia przypomina nam, że gdy zaniedbuje się wartości, cierpi całe społeczeństwo. Refleksja i poszukiwanie etycznego życia są niezbędne, aby uniknąć powtarzania błędów z przeszłości. Postać Abrahama w historii Sodomy i Gomory jest potężnym przykładem wstawiennictwa i miłosierdzia. Kiedy Bóg objawia swój zamiar zniszczenia miast, Abraham nie waha się błagać o życie sprawiedliwych, którzy tam mieszkają. Taka postawa wstawiennicza jest świadectwem wagi modlitwy i wołania o miłosierdzie w obliczu błędu i grzechu. Abraham stawia się w roli mediatora, pokazując, że nawet w kontekście zepsucia jest miejsce na współczucie. Wstawiennictwo Abrahama uwypukła istotny aspekt relacji między Bogiem a ludzkością, możliwość zmiany. Zadając Bogu pytania dotyczące zagłady miast, pokazuje, że miłosierdzie może zwyciężyć nad sądem. Taka postawa jest dla nas wszystkich zaproszeniem do działania w imieniu innych i szukania odnowienia, a nie potępienia. Modlitwa Abrahama uczy nas, że można wstawiać się za tymi, którzy są na marginesie moralności. Co więcej, historia pokazuje nam, że Boże miłosierdzie jest obfite. Bóg wysłuchuje błagań Abrahama i jest gotowy ponownie rozważyć swoją decyzję, jeśli w miastach będą sprawiedliwi ludzie. Ta gotowość słuchania odzwierciedla kochające serce Boga, który pragnie, aby wszyscy zwrócili się do Niego. Miłosierdzie nie jest oznaką słabości, ale siły i bezwarunkowej miłości. Wstawiennictwo nie ogranicza się do Abrahama, ona jest wezwaniem dla nas wszystkich. W czasach kryzysu moralnego istotne jest, aby ci, którzy uważają się za sprawiedliwych, powstali w modlitwie i wstawiali się za zagubionymi. Ta praktyka nie tylko przynosi nadzieję, ale także stanowi formę miłości do innych, pomagając stworzyć środowisko współczucia i zrozumienia. Historia Abrahama i jego wstawiennictwa za Sodomę i Gomorę uczy nas, że miłosierdzie jest istotną częścią sprawiedliwości. Wstawiennictwo jest aktem, który może przynieść istotne zmiany zarówno w życiu poszczególnych osób, jak i w życiu całego społeczeństwa. Jest to przypomnienie, że nawet pośród zepsucia zawsze jest miejsce na łaskę i przemianę. Ucieczka Lota i jego rodziny stanowi decydujący moment w narracji o Sodomie i Gomorze. Kiedy aniołowie ostrzegli Lota o zbliżającej się zagładzie, wiedział, że musi działać szybko. Działanie to było nie tylko kwestią fizycznego przetrwania, ale także symbolem konieczności oddzielenia się od grzechu.
Decyzja Loute o opuszczeniu miasta, nawet w obliczu oporu niektórych członków rodziny, podkreśla pilną potrzebę posłuszeństwa Bogu w czasach kryzysu. Dlatego posłuszeństwo Bożemu wezwaniu jest niezbędne, aby uniknąć konsekwencji zepsucia moralnego, które otaczało ich życie. Posłuszeństwo Loute objawiło się w jego chęci stosowania się do poleceń posłańców Bożych. Nie wahał się porzucić wszystkiego, co znał, nawet jeśli oznaczało to porzucenie swojego majątku i życia, które zbudował w Sodomie. Ta gotowość do zmian jest przykładem tego, jak wiara musi przekładać się na konkretne działania. Kiedy Bóg powołuje, istotne jest, aby ktoś był gotowy porzucić to, co znane, i szukać życia zgodnie z jego zasadami. Lot zrozumiał, że pozostanie w Sodomie oznaczało poddanie się temu samemu zepsuciu, które je pochłonęło. Historia Loute pokazuje nam również, że nieposłuszeństwo może mieć fatalne skutki. Na przykład jego żona obejrzała się wstecz, zlekceważyła ważne ostrzeżenie i w rezultacie spotkała się z potępieniem. Ten fragment uczy nas, że odwracanie uwagi od tego, co boskie i trzymanie się przeszłości, może być niebezpieczne. Lekcja z tego jest jasna. Posłuszeństwo to nie tylko akt wiary, ale ochrona przed otaczającym nas zepsuciem. Koncentrując się na tym, o co prosił Bóg, Lot i jego rodzina ratowali się przed tragicznym losem. Co więcej, ucieczkę Loute można również postrzegać jako wezwanie do działania dla nas wszystkich. W czasach kryzysu moralnego łatwo jest poczuć się bezsilnym lub bezradnym. Historia uczy nas jednak, że możliwe jest dokonywanie wyborów, które chronią nas przed grzechem. Posłuszeństwo Bogu to nie tylko kwestia przestrzegania zasad, ale także poszukiwanie życia odzwierciedlającego wartości etyczne i duchowe. Lot, postępując z wiarą, stał się przykładem na to, że nawet pośród zepsucia można znaleźć wyjście. Ucieczka Loute i jego rodziny przypomina nam, że pierwszym krokiem do uniknięcia korupcji jest uznanie potrzeby zmian. Jest to zaproszenie dla nas wszystkich do oceny własnego życia i zidentyfikowania obszarów wymagających transformacji. Posłuszeństwo Bogu, jak pokazał Lot, jest zasadniczym krokiem w kierunku odsunięcia się od niemoralności i poszukiwania życia, które przynosi chwałę Stwórcy. Lekcje wyciągnięte z historii Sodomy i Gomory nadal mają ogromny wydźwięk. Zepsucie moralne, które doprowadziło do zniszczenia tych miast, można dostrzec w wielu aspektach współczesnego społeczeństwa. Upadek wartości etycznych i duchowych można zaobserwować w kilku praktykach kwestionujących zasady wspierające harmonijne współistnienie.
Często spotykamy się z sytuacjami, które każą nam zadać sobie pytanie, jak daleko można naciągnąć moralność, co prowadzi nas do refleksji nad znaczeniem historii Lota oraz zniszczenia Sodomy i Gomory. Jedną z najbardziej oczywistych podobieństw między starożytnością a współczesnością jest trywializacja grzechu. Podobnie jak w Sodomie, także dzisiaj obserwujemy wzrost przemocy, nieuczciwości i braku poszanowania norm społecznych. Pytania te stanowią ostrzeżenie o tym, jak ważne jest pozostawanie świadomym tego, co dzieje się wokół nas. Narracja uczy nas, że społeczeństwa mogą wpaść w błędne koło korupcji, jeśli nie będzie powrotu do zasad etycznych. Konsekwencje mogą być druzgocące nie tylko dla pojedynczych osób, ale dla całej społeczności. Co więcej, opowieść skłania do refleksji nad potrzebą zbiorowego sumienia w zakresie moralności. W Sodomie większość ludności była uwikłana w korupcję, ignorując ostrzeżenia Boże. W dzisiejszych czasach presja społeczna często skłania ludzi do akceptowania zachowań sprzecznych z ich zasadami. Widzimy, że brak odwagi, by przeciwstawić się złu, może przyczynić się do utrwalenia niemoralności. Dlatego niezwykle ważne jest, aby każdy z nas miał odwagę wstać i postępować zgodnie ze swoimi przekonaniami etycznymi. Nie można nie doceniać także roli społeczeństwa. Podobnie jak Lot, który próbował ostrzec swoich sąsiadów przed nieuchronną zagładą, tak dziś ważne jest, aby ludzie zjednoczyli się wokół wartości, które promują zbiorowe dobro. Historia Sodomy i Gomory przypomina nam, że odpowiedzialność za moralność spoczywa nie tylko na jednostkach, ale na całym społeczeństwie. Kiedy społeczność odstępuje od swoich zasad, konsekwencje ponoszą wszyscy. Refleksja nad aktualnością tej narracji zachęca nas do działania. Historia to nie tylko opis przeszłości, ale wezwanie do działania. Lekcje, jakie możemy wyciągnąć z Sodomy i Gomory, przypominają, że nawet w czasach korupcji zawsze istnieje szansa na zmiany i dążenie do życia zgodnego z wartościami etycznymi. Dlatego istotne jest, abyśmy pozostali czujni i gotowi do walki o bardziej sprawiedliwą i solidną moralnie przyszłość. Naruszenie gościnności w Sodomie jest centralnym punktem, którego nie można zignorować. W tamtych czasach witanie gości i nieznajomych było uważane za cnotę. Jednak to, co wydarzyło się w Sodomie, było odwróceniem tej wartości. Kiedy mieszkańcy miasta próbowali znieważyć gości, którzy byli w przebraniu aniołów, gościnność została całkowicie zniekształcona.
Akt ten nie tylko ilustruje moralne zepsucie miasta, ale także skłania do refleksji nad znaczeniem przyjmowania i kochania innych w naszych społeczeństwach. Gościnność jest często postrzegana jako odzwierciedlenie życzliwości i hojności społeczności. W Sodomie jednak cnota ta przekształciła się w akt przemocy i poniżenia. To prowadzi nas do pytania, jak traktujemy tych, którzy różnią się od nas. Brak akceptacji i wrogość wobec innych może mieć niszczycielskie konsekwencje, zarówno na poziomie indywidualnym, jak i zbiorowym. Co dzieje się w społeczeństwie, które odmawia gościnności? Historia Sodomy służy jako ostrzeżenie przed dehumanizacją, która może nastąpić, gdy porzuci się empatię i życzliwość. Co więcej, kwestia grzechu w Sodomie nie ograniczała się tylko do naruszenia zasad gościnności. Niemoralne praktyki, które stały się powszechne w mieście, były wyrazem szerszego lekceważenia wartości boskich. To skłania nas do zastanowienia się nad problemami etycznymi, przed którymi stoimy dzisiaj. Gdzie są granice, których nie powinniśmy przekraczać? Co jesteśmy gotowi poświęcić w imię wygody i przyjemności? Historia Sodomy wzywa nas do rozważenia konsekwencji naszych działań i pociągnięcia ich do odpowiedzialności w świetle zasad moralnych. Znaczenie witania i kochania innych to także koncepcja, która rezonuje w przesłaniu wielu tradycji duchowych. W świecie, w którym często panują podziały społeczne i uprzedzenia, gościnność staje się aktem oporu wobec obojętności. Przyjmując innych, niezależnie od ich pochodzenia i sytuacji, potwierdzamy nasze przywiązanie do wartości promujących godność ludzką. Historia Sodomy każe nam ponownie ocenić, w jaki sposób żyjemy zgodnie z tymi zasadami w naszym codziennym życiu. Zastanawiając się nad gościnnością i grzechem, zastanawiamy się, co to znaczy być naprawdę gościnnym. Jest to zaproszenie dla każdego z nas do zbadania swojego stosunku do innych i poszukiwania sposobów aktywnego praktykowania gościnności. Tak jak Lot starał się chronić swoich gości, tak i my powinniśmy dążyć do stworzenia środowiska, w którym każdy czuje się bezpieczny i szanowany. Historia Sodomy w mocny sposób przypomina, że prawdziwa gościnność jest wyrazem miłości i współczucia i że zawsze musimy walczyć z siłami, które chcą nas podzielić i odczłowieczyć. W Sodomie i Gomorze korupcja nie nastąpiła z dnia na dzień.
Był to powolny proces, podczas którego negatywny wpływ rozprzestrzenił się na całą społeczność niczym plama atramentu na wodzie. Dynamika społeczna miast pokazuje, jak działania kilku osób mogą wpłynąć na wszystkich. Kiedy ludzie zaczynają tolerować niemoralne zachowanie, akceptacja się rozprzestrzenia, tworząc środowisko, w którym zło staje się czymś normalnym. Tym samym pogarsza się moralność społeczeństwa, co prowadzi do tragicznych skutków. Odpowiedzialność zbiorowa jest głównym tematem w tym scenariuszu. Nikt nie żyje w izolacji, każdy jest częścią wzajemnie powiązanej tkanki społecznej. Kiedy mieszkańcy Sodomy i Gomory zaczęli ignorować zasady etyczne, szkodzili nie tylko sobie, ale także swoim rodzinom i sąsiadom. Głosy wzywające do sprawiedliwości i moralności ucichły, a bezwład większości pozwolił na zapanowanie korupcji. Brak zbiorowej reakcji w obronie tego, co słuszne, powoduje błędne koło degradacji moralnej. Społeczność odgrywa zasadniczą rolę w utrzymywaniu wartości. Kiedy grupa ludzi postanawia zjednoczyć się wokół zasad etycznych i moralnych, powstaje środowisko zniechęcające do korupcji. Z drugiej strony brak jedności w walce z błędami może prowadzić do stanu apatii, w którym zło jest tolerowane, a nawet zachęcane. W Sodomie i Gomorze ta apatia była śmiertelna. Działania grupy mogą zadecydować o przyszłości społeczeństwa. Jeśli ludzie nie przeciwstawią się temu, co złe, moralność słabnie i zbliża się zniszczenie. Ponadto wspólnota musi być przestrzenią dialogu i refleksji. Wymiana pomysłów i konfrontacja wartości są niezbędne, aby ludzie mogli zrozumieć, co jest dobre, a co złe. W Sodomie i Gomorze brak tego dialogu pozwolił na zakorzenienie się korupcji. Bez umiejętności zadawania pytań i debatowania społeczeństwo traci możliwość samokorekty. Moralność nie jest kwestią indywidualną, ale raczej zbiorowym wysiłkiem. Historia Sodomy i Gomory jest przestrogą dla współczesnych społeczności. Odpowiedzialność za zachowanie wartości moralnych nie spada tylko na niektórych, ale na wszystkich. Aby zapobiec rozprzestrzenianiu się korupcji, niezbędna jest czujność i wspólne działania. Podobnie jak w przypadku starożytnych miast, brak przywiązania do zasad moralności może mieć druzgocące konsekwencje dla całego społeczeństwa.
Odrzucenie Bożej prawdy w Sodomie i Gomorze było jednym z najważniejszych czynników przyczyniających się do upadku tych miast. Mieszkańcy postanowili zignorować zasady etyczne i duchowe, których przestrzeganie mogłoby skierować ich życie na bardziej sprawiedliwą ścieżkę. To zaprzeczanie prawdzie nie jest zjawiskiem nowym. Na przestrzeni dziejów całe społeczeństwa oddalały się od tego, co prawdziwe i sprawiedliwe, co doprowadziło do upadku moralnego i duchowego. Kiedy prawda zostaje odrzucona, fundamenty społeczeństwa zaczynają się kruszyć. W Sodomie i Gomorze odrzucenie to objawiło się w praktykach lekceważących godność człowieka i prawa innych. Brak solidnych podstaw moralnych doprowadził do powstania środowiska, w którym przemoc i perwersja były powszechne. Konsekwencje były głębokie, ponieważ społeczeństwo, które ignoruje prawdę, staje się odbiciem własnej degradacji. Zaprzeczanie prawdzie niesie ze sobą cykl samozagłady. Kiedy jednostki i społeczność odchodzą od zasad etycznych, zaczyna dominować nieufność i brak jedności. Zamiast zjednoczyć się wokół wspólnych wartości, mieszkańcy Sodomy i Gomory zostali podzieleni, a każdy z nich dbał o swoje własne interesy, nie biorąc pod uwagę większego dobra. Kulminacją jest chaotyczne i bezcelowe społeczeństwo, w którym relacje międzyludzkie stają się powierzchowne i pozbawione miłości. Co więcej, odrzucenie prawdy prowadzi do utraty zdolności odróżniania dobra od zła. Moralność staje się subiektywna i każdy zaczyna działać według własnej wygody. Ten relatywizm moralny był widoczny w starożytnych miastach, gdzie to, co uznawano za akceptowalne, zmieniało się zgodnie z wolą większości. Brak jasnych standardów etycznych doprowadził do powstania kultury, która nie ceniła sprawiedliwości ani współczucia. Lekcje wyciągnięte z odrzucenia prawdy w Sodomie i Gomorze są aktualne także dzisiaj. W świecie, w którym szybko rozprzestrzeniają się dezinformacja i zniekształcone opinie, istotne jest, aby społeczności zjednoczyły się w poszukiwaniu prawdy i jej obronie. Odrzucenie prawdy może mieć fatalne skutki, ale jej poszukiwanie może przynieść nadzieję i odnowę. Pomimo powagi sytuacji w Sodomie i Gomorze, historia ta oferuje nam także perspektywę pełną nadziei. Możliwość pokuty i odkupienia to potężny temat przenikający narrację biblijną.
Nawet w obliczu tak wielkiego zepsucia zawsze istnieje szansa zwrócenia się do Boga i poszukiwania odnowienia. Przesłanie to jest istotne zarówno na poziomie indywidualnym, jak i zbiorowym. Pokuta jest istotnym krokiem w kierunku przemiany. Kiedy rozpoznasz swój błąd i zaczniesz szukać innej ścieżki, drzwi do odkupienia się otworzą. W Sodomie i Gomorze obecność Abrahama jako orędownika pokazuje, że miłosierdzie Boże można osiągnąć poprzez modlitwę i błaganie. Wstawiennictwo jest sposobem na połączenie się z boskością w poszukiwaniu nowego początku, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Łaska Boża jest także potężną siłą, która może przywrócić to, co zostało utracone. Historia tych miast przypomina, że niezależnie od głębokości grzechu zawsze istnieje możliwość rozpoczęcia od nowa. Ta perspektywa odnowy ma fundamentalne znaczenie dla wiary i duchowości, ponieważ daje nadzieję tym, którzy czują się zagubieni. Przebaczenie i odnowa to główne tematy, które zachęcają nas do patrzenia w przyszłość, nawet gdy przeszłość jest ponura. Co więcej, równie ważna jest idea zbiorowego odkupienia. Kiedy społeczność jednoczy się wokół pragnienia zmian, transformacja może nastąpić na dużą skalę. Historia Sodomy i Gomory uczy nas, że zepsucie moralne można zwalczać, ale wymaga to wspólnego wysiłku. Nadzieja na odnowę staje się silniejsza, gdy ludzie spotykają się, aby szukać prawdy i sprawiedliwości, tworząc środowisko sprzyjające zmianom. Wreszcie przesłanie nadziei i odkupienia jest zaproszeniem dla wszystkich do refleksji nad swoim życiem i swoimi wspólnotami. Historia Sodomy i Gomory służy jako ostrzeżenie, ale także latarnia oświetlająca drogę do odrodzenia. Kiedy rzeczywiście poszukuje się prawdy i sprawiedliwości, można znaleźć łaskę Bożą, która przemienia i odnawia, niosąc nadzieję na lepszą przyszłość. Dlatego historia Sodomy i Gomory stanowi dla nas potężne ostrzeżenie przed konsekwencjami moralnego upadku i niemoralności. Możemy zastanowić się, co robimy, aby chronić nasze wartości w świecie, który często wydaje się oddalać od Boga. Sprawiedliwość Boża to poważny temat, a wstawiennictwo Abrahama pokazuje nam, że nigdy nie jest za późno, aby wołać o miłosierdzie nie tylko dla siebie, ale także dla otaczających nas osób. Pamiętajcie, że ucieczka Lota i jego rodziny jest dla nas zaproszeniem, abyśmy także starali się odwrócić od tego, co zepsute i przestrzegać boskich zasad. Pozostaje pytanie, czy jesteśmy gotowi usłyszeć to wezwanie i działać? W czasach niepewności istotne jest trwanie w wierze i wartościach, których nas nauczono.
A ty, co będziesz robić od dzisiaj? Jak możesz być czynnikiem zmian w swojej społeczności? Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoimi refleksjami. Nie zapomnij o polubieniu, zasubskrybuj kanał i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnych historii, które mogą odmienić twoje życie. Do następnego razu i niech Bóg błogosławi waszą podróż.